Siemaneczko, witam jak zwykle tych, których warto powitać. Dzisiaj takie wam pokażę ćwiczenie, które też kiedyś wykonywałem, jak jeszcze miałem siłownię w piwnicy, gdzie kiedyś mieszkałem. Jak po zimie zawsze mi tę piwnicę zalewało, to musiałem sobie <laughs> potem robić jakieś treningi w domu, bo mi tam zalewało i nawet były takie zimy, że po prostu był lód. I wchodziłem, pamiętam, w tą wodę, ten lód musiałem wykuć sobie, chociaż wykułem sobie hantelki, żeby do chaty wziąć. Ale też bardzo fajne ćwiczenie, bez żadnego sprzętu. Pompki do góry nogami przy ścianie. No kiedyś mi się udawało robić też takie pompki po prostu na staniu na rękach, ale po tej operacji, co mi ten bark poskładali, no to jeszcze nie jestem w formie. Jak wiecie, miałem teraz post warzywno-owocowy, cały czas tam, tam niecałe sześćdziesiąt pięć kilo, ale czuję się dosyć dobrze. Dzisiaj też, że jak powiem, cały dzień miałem pracujący i zrobiłem już treningu trzy godziny. Dzisiaj zrobiłem klatę i, i barki i sobie zapisałem. Zrobiłem rozpiskę, więc jak będziecie, będziecie chcieli, to, to wam tą rozpiskę pokażę. I sobie napisałem kilogramy i co tydzień będę sobie kilogram dokładał, bo tak już kiedyś robiłem i, i no i wtedy się tak nie odczuwa tego dokładania ciężaru. I zrobimy sobie pompki do góry nogami przy ścianie. Ogólnie jestem dzisiaj zmęczony trochę, ale co? To jest bardzo piękne ćwiczenie, ale stanę sobie najpierw na głowie. Cyk. O, i lecimy. Słuchajcie, jest to fajne ćwiczenie. Nie mając sprzętu w domu, na tym ćwiczeniu pójdzie Wam na pewno siła, poczujecie na pewno, jak pracują barki, tutaj z przodu, tutaj motyle pracują, no przynajmniej ja czuję, nie wiem jak inni, ale wydaje mi się, że jeżeli nie macie sprzętu w domu, jeżeli robicie tylko pompki, bo czasami ktoś do mnie pisał, że ma tylko jakieś gumy, czy, czy tam hantelki i nic więcej nie ma. Takie ćwiczenie, moim zdaniem, warto sobie yy, dołączyć do, do swojego treningu i mówię sam po sobie, że jak takie ćwiczenie wykonywałem, to siła mi poszła zdecydowanie. I pamiętam, że wtedy się nie podciągałem, bo nie miałem gdzie, ale później jak wchodziłem na drążek po takich ćwiczeniach, to też yy, podciągałem się tam powyżej, powyżej dwudziestu razy, czy, czy trenowałem, jak już tak trenowałem, to tam te dwadzieścia osiem, trzydzieści, a jak nie trenowałem, to zawsze tam yy, tak osiemnaście, dwadzieścia razy, jak nie trenowałem podciągania. Tylko robiłem sobie właśnie tego typu ćwiczenia.
Tak jak ktoś robi pompki zwykłe, to proszę jeszcze sobie dołączyć takie niezwykłe i, i na pewno będzie efekt. Jeżeli nie macie sprzętu, nie każdy ma jakiś tam sprzęt, nie każdy ma dostęp do siłowni, nie każdy ma czas, żeby na taką siłownię chodzić. Nie każdy w ogóle lubi yy, publiczne siłownie. Ja na przykład nie lubię publicznych siłowni, wolę sobie tutaj, tutaj puszczam swoją muzyczkę, tutaj sobie sam siedzę, te trzy godzinki i ja tutaj się relaksuję, ja tu odpoczywam, i ja tu, ja tu się cieszę po prostu treningiem yy, i się z nikim nie ścigam yy, i, i to jest właśnie piękne, cieszyć się treningiem, cieszyć się zdrowiem, a nie faszerować się jakimiś gównami. Tak jak ja już jakieś dwa trzy lata nie biorę żadnych suplementów nawet, po prostu zdrowo jeść i trenować tak, jak czujemy, dobrze trenować. Yy, trening, ja wykonuję te ćwiczenia, które dają mi radość, które mnie najbardziej cieszą, a nie takie, żeby ktoś mi coś narzucał, tylko mnie każde ćwiczenie cieszy. Także pozdrawiam sobie włączyć te ćwiczenie, zobaczycie, że wam siła pójdzie. Jestem tego pewien na sto procent, że po około miesiącu wykonywania takiego czegoś, tak z trzy razy w tygodniu sobie możecie robić, powiedzmy poniedziałek, środa, piątek, to po miesiącu jestem pewien, że siła wam pójdzie i no też na przykład róbcie sobie takie cztery czy tam pięć serii, zależy po ile powtórzeń dacie radę na początku, po cztery czy po pięć serii, yy, no i tyle. Polecam każdemu to ćwiczenie. Ja jeszcze sobie na koniec treningu dzisiaj muszę jeszcze zrobić sobie brzuch, bo jeszcze nie zrobiłem brzucha, no i muszę się porozciągać, no i stanie na głowie jeszcze sobie też zrobię, żeby sobie tam, bo stanie na głowie bardzo, bardzo odpręża. Yy, no i tyle. Pozdrawiam i polecam to ćwiczonko.